Cześć i witaj ponownie w poradniku jak ustawić info. W tym filmie pokażę Ci, jak zmienić kolory systemowe w trzy kół Samsungu S dwadzieścia dwa plus. Zacznijmy. Aby rzeczywiście zmienić kolory systemowe, musimy przejść do ustawień. Przewiń trochę, aż zobaczymy tapetę i styl. A tutaj po prostu wybierasz paletę kolorów. Musisz rzeczywiście zastosować samą paletę kolorów. A jak widzisz, teraz mamy różne rzeczy do wyboru. Lub możemy nawet wybrać nasze podstawowe kolory tutaj. Na przykład naprawdę, naprawdę, naprawdę lubię kolor zielony. Więc kliknę Fetch kolor zielony. A także możemy zastosować tę paletę do ikon aplikacji. Więc teraz możemy kliknąć zastosuj, a po tej chwili możemy zobaczyć, że nawet nasze przełączniki teraz są zielone, a wszystko inne jest zielone. O mój Boże, jak bardzo kocham zielony. W każdym razie, jeśli uznałeś ten film za pomocny, rozważ polubienie i subskrybowanie. Dzięki za oglądanie.